Witam w kolejnym odcinku w moim kanale z cyklu motoryzacyjnie. Tym razem chciałem powiedzieć, jak dbać o silnik diesla. No podstawy, czyli yy, wymieniać regularnie olej, filtr oleju co dziesięć piętnaście tysięcy powiedzmy, bo te przebiegi okresowe, które są teraz podawane, to tak de facto są wydłużane już maksymalnie nawet do pięćdziesięciu tysięcy w samochodach osobowych, a oleje tak naprawdę w ciągu tych kilku lat się nie zmieniły tak, żeby powiedzmy przedłużać. Na pewno wymieniając co dziesięć dwadzieścia tysięcy yy, olej silnikowy, zwiększamy powiedzmy żywotność takiego silnika. Regularnie wymieniać też filtr powietrza, patrząc mniej więcej w jakim środowisku jeździmy, czy, czy on, jak on jest zanieczyszczony. Dodatkowo odnośnie układu paliwowego, czyli regularnie też wymieniajmy filtr paliwa, co jest w dieslu bardzo ważne, no bo chroni ten filtr tak naprawdę i wyt-, przed wytrącaniem parafiny i blokuje tak naprawdę różne zanieczyszczenia, które mogą zaszkodzić wysokociśnieniowym pompom paliwa typu Common Rail. Warto też na pewno po odpaleniu kilka sekund poczekać, aż się silnik, że tak powiem, ustabilizuje swoją pracę, no i przez pierwsze dwa trzy kilometry nie, nie gazować go tak naprawdę do maksymalnie tak tysiąc pięćset do dwa tysiące obrotów jechać, dopiero jak złapie temperaturę, troszkę złapie temperatury, no to już można zwiększyć obroty. No i wiadomo, że co już było poruszane przed, we wcześniejszym odcinku, po ostrzejszej jeździe po autostradzie też yy, odnośnie turbosprężarki warto, warto ją po prostu yy, schłodzić przed zgaszeniem silnika przez trzydzieści sekund do minuty, powiedzmy, zostawić samochód na wolnych obrotach, yy, nawet manewrując, nie dodając gazu, żeby ten czas po prostu, czy wjeżdżając do garażu powiedzmy, czy parkując powiedzmy bez dodania gazu, z dieslem bez problemu można tak jeździć, także silnik się sam z siebie schłodzi i turbina, turbina też wyrówna temperaturę swoją. No i to by było właściwie na tyle odnośnie dbania o silnik diesla. Jak wiadomo, regularne wymiany serwisowe części olejów, filtrów paliwa, powietrza. I to by było na tyle. W dalszym, w następnym odcinku opowiem co nieco też o silnikach diesla, tak i z ciekawostek też różne tematy poruszę. Także zapraszam, dziękuję i pozdrawiam.